87% właścicieli psów lub kotów jest zakażonych parazytami. 79% użytkowników tranzytowych jest zakażonych parazytami. 67% owoców i 72% mięsa sprzedawanych na rynkach zarażeni są parazytami. Prawdopodobieństwo zakontraktowania się z parazytami w barze, restauracja lub kino to 86%. Jak pozostać wolny od tego niebezpieczeństwa? Nazywam się Casimiro, jestem lekarzem i dziś powiem Wam wszystko, co musisz wiedzieć o Germivir. Mam dwie bardzo ważne ostrzeżenia, więc zostań ze mną do końca tego filmu. Parapety są wszędzie. Jak nasz organizm może spowodować różne szkody? Zaczynając od prostych objawów, takich jak zmęczenie, drażliwość, problemy trawienia i bóle głowy. W bardziej zaawansowanym stadium może powodować bóle stawów i mięśni, wysypki, bezsenność, wymioty, biegunka, częste przeziębienia i zmniejszenie odporności. CO sprawia, że bardziej narażone na efekt domenę innych poważniejszych chorób. Nie tylko eliminuje parazyty, ale także uzupełnia organizm. Germivir jest lekiem, który eksportuje wszelkiego rodzaju szkodniki. Przerywa cykl życia tych parazytów i bezpiecznie usuwa ich fragmenty z organizmu ludzkiego. Zwiększa stan immunologiczny i wytrzymałość organizmu, przywracając normując funkcje dotkniętych narząd. Z Germivir będziesz mógł grać cicho ze swoim zdjęciem. Poprawi twój sen, apetyt i trawienie. Alergie, astma i inne choroby przewlekłe. Odporność stanie się większa, choroby pojawią się rzadziej. A poza tym twoja skóra będzie jaśniejsza, twoje gwoździe i włosy będą wyglądać lepiej. Ale muszę zostawić ważne ostrzeżenie. Sukcesem Germivir pojawiają się wiele fałszywych leków. Musisz wiedzieć, że prawdziwy Germivir jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej. Aby nie zagrażać zdrowiu, informuję oficjalną stronę internetową w opisie tego filmu. Na oficjalnej stronie internetowej należy podać swoje imię i nazwisko oraz numer telefonu. Odpowiedzialny agent skontaktuje się z Tobą, aby umówić się na dostawę Germivira do domu. W ciągu kilku dni otrzymasz swój zakup bezpiecznie i będzie dokonywać płatności tylko przy dostawie. Więc będziesz bezpieczny. Ponieważ jest to lek naturalny, Germivir nie powoduje skutków ubocznych. Aby derniej działał, należy przyjmować jedną kapsułkę dziennie przez dobry okres, tak aby wynik był gwarantowany.
1000 ludzi na całym świecie są zadowoleni z wyników Germivir i kupują do 6 lub więcej jednostek. Aby utrzymać jakość produktu, rocznie produkuje się tylko 1500 sztuk. Więc jeśli chcesz kupić Germivir, należy zrobić to szybko, zanim skończy się. Ciesz się tym, że Germivir jest sprzedawany za promocyjną cenę 50% zniżki. Ale pamiętaj, że prawdziwy Germivir jest sprzedawany tylko za pośrednictwem oficjalnej strony internetowej, a oficjalna strona internetowa jest w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że pomogę. Uścisk.